Dzień dobry, Michał Konkel z tej strony, Słowiański Zielnik. Dzisiaj jest z nami Lamium Galeobdolon lub jak dawniej go nazywano Galeobdolon luteum, czyli jasnota gajowiec, dawna nazwa gajowiec żółty. Czasami niektórzy nazywają go jasnotą żółtą, ale to nie jest poprawna nazwa. To bardzo charakterystyczna roślina, zobaczcie, łodyga jak u każdej jasnoty, jak u każdej rośliny jasnotowatej będzie czterokanciasta, liście nabiegłe takim srebrzystym znaczkiem. Ja zdaję sobie sprawę, że na tych dużych tego za bardzo nie widać, ale na tych małych na pewno zobaczycie. Tutaj akurat widzimy już te srebrne szlaczki. No i to, co najważniejsze dla każdej jasnoty, kwiaty grzbieciste, tutaj akurat żółte. Dlaczego się w ogóle tutaj nad nim pochylam? Ano dlatego, że dla mnie jest to jedno z ciekawszych ziół działających przeciwzapalnie, przeciwbólowo, rozkurczowo czy anabolicznie. Ma w sobie m.in. różnego rodzaju flawonoidy czy irydoidy i to te irydoidy będą tutaj dla nas najważniejsze. W medycynie ludowej gajowiec żółty wykorzystywany był przede wszystkim przy problemach z górnymi i dolnymi drogami oddechowymi. Mi natomiast to zioło podpasowało z innego względu, a mianowicie przy różnego rodzaju projektach survivalowych sprawdza się rewelacyjnie. Dlaczego? Ano jak można przeczytać w niemieckojęzycznych farmakopeach, przede wszystkim w szwajcarskiej, dowiemy się, że jest to roślina działająca przeciwwstrząsowo. Zatem jeżeli kogoś urządli pszczoła, ukąsi żmija czy jakiś jadowity pająk, tak, nasze pająki też potrafią przebić się przez skórę, oczywiście jest ich niewiele, ale kilka potrafi to zrobić. No i jeżeli jesteśmy na ten jad uczuleni, żeby pomóc takiej osobie, można wykorzystać między innymi jasnotę gajowiec, a jeżeli nie ma jej w pobliżu, to może znajdziecie niecierpek albo trędownik. W przypadku tego działania najważniejsze będą irydoidy zawarte w tym zielu. Powinniśmy wiedzieć, że irydoidy to substancje, które są bardzo słabo odporne na wysoką temperaturę. Nawet napar może je rozłożyć. Zatem nie używamy naparu, nie używamy także wysokoprocentowych alkoholi. Ewentualnie możemy użyć wina, a to, co najlepiej przygotować, to macerat. Czyli zalewamy rozgniecione zioło zimną wodą. Przepis znajdziecie tutaj. Macerat bardzo dobrze sprawdzi się między innymi wewnętrznie. Natomiast jeżeli chcemy wykorzystać to zioło zewnętrznie do właśnie jakiegoś ukąszenia, bardzo dobrze przygotować jest pulpę. To nic innego jak rozgniecione, rozdrobnione zioło, które możemy wykorzystać do przyłożenia na miejsce zranione, czy też w takie, które zostało urządlone, ukąszone. Po chwili odczyn schodzi. Pamiętajcie o gajowcu, bo to roślina, która w terenie może uratować życie niejednej osobie.